Witam Państwa bardzo serdecznie, drodzy studenci, słuchacze naszego uniwersytetu. Z przykrością spotykamy się znowu po obu stronach szklanego ekranu, chociaż mieliśmy nadzieję, że uda nam się rozpocząć ten drugi semestr naszego dziesiątego jubileuszowego roku działalności już na bezpośrednich spotkaniach z Państwem na naszej auli wykładowej. Tymczasem musimy się powstrzymać jeszcze, wytrzymać właściwie ten czas, może już niedługi, w którym będziemy się spotykać za pomocą internetu i transmisji online. Wykłady będą dostępne jak zawsze o każdej porze dla Państwa na naszej stronie internetowej. Zarząd przewidział tylko wykłady do końca marca tego semestru, ze względu na to, że ufamy, iż zmienią się warunki i zostaną zniesione te obostrzenia i będziemy mogli wrócić do bezpośrednich naszych spotkań. Propozycje, jakie przedstawiamy Państwu na miesiąc marzec, część lutego, są następujące. Spotkamy się podczas wykładów z panią profesor Irmą Koziną, która opowie nam o ogrodach jordanowskich, które powstały z myślą o dzieciach. Zaprosi nas na rozważania przedświąteczne ksiądz doktor Stanisław Puchała. Pani doktor Anna Żurek zapewni nas, że depresja holenderska nie jest taka straszna i opowie nam o kraju rowerów i tulipanów. Spotkamy się również z doktor Barbarą Lewicką, która będzie mówić o swoich doświadczeniach, których, które zyskała w czasie stypendium Fulbrighta w Stanach Zjednoczonych. Spotkamy się również z magistrem Marianem Piegzą. A dzisiaj zapraszam Państwa na szczególnie miły dla naszych uszu wykład, wykład muzyczny, który przedstawi nam nasz redaktor Jacek Woleński. Będzie to opowieść o czterech porach roku Antoniego Vivaldiego. Reszty ważnych informacji mogą Państwo zasięgnąć na naszej stronie internetowej. Zgodnie z naszymi obietnicami zarządu Zaproponujemy również Państwu wznowienie gimnastyki rehabilitacyjnej. Będzie się ona odbywała w każdą środę, począwszy od dwudziestego czwartego marca o godzinie dziesiątej w sali Młodzieżowego Domu Kultury przy ulicy Harcerskiej. Zapraszamy serdecznie chętnych do udziału w tych ruchowych zajęciach. Zapraszam do wysłuchania wykładu.